Witam tym razem z mojego warsztatu. Jak pokazałem na blogu, ten modelik ukazał się tydzień temu. To jest laweta Mercedes-Benz, całe poprawki, przeróbki ja opisałem na blogu, jak to było robione i tak dalej. Czasem jeden obraz jest wart więcej niż tysiące napisanych słów, a tutaj filmik pełni podobną rolę, <laughs> na, po prostu zastępuje kilkadziesiąt zdjęć, wyjaśnień i tak dalej. Po co ta przeróbka była robiona? Proszę spojrzeć. Zdejmujemy te dwie, dwie belki najazdowe. Prawa. Trzeba zaczepić ją o, o te dorobione zaczepy. Zablokować tą, ten pojazd, żeby się nie przesuwał. I proszę zwrócić uwagę, samochodzik wjeżdża bez problemu na lawetę.